Hej, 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 siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony wasz kolejny strategik, a to jest kolejny odcinek serii Dark Souls trzy na moim kanale. E, standardowo przepraszam za moją wymowę, ale no cóż, taki jestem, jaki jestem. E, I co? No to jak? Wsta- e, jedynie co, mu- co musimy zrobić, żeby przejść dalej, no to umieścić misę i proszę bardzo. I drabina siup. No, super, dziękuję bardzo. I przejście do następnych lokacji zostało odkryte. Dobra, no to jak, wchodzimy. A troszeczkę więcej duszyczek mam dlatego, że próbowa-, e, testowałem sobie tą włócznię dusz, nie? No. E, założyłem sobie też pierścień, który wzmacnia mi czary. Proszę bardzo. Tych drzwi niestety otworzyć nie możemy, tak jak widzicie. My sobie pójdziemy tutaj. Tam mamy rycerza katedry. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Mm. Ups. No ja tak sobie wyobrażałem to. Fajny start. Ja mu prawie nic nie zadałem tym. <clears throat> Okej. Okej. No cóż, przypał po prostu. Przypał standardowo z mojej strony. A, więc dobra, jedziemy dalej. Jedziemy jeszcze raz. Mogę, mogę spróbować na wprost, bo jak udamy się na wprost, to pójdziemy do innej lokacji, a tutaj udamy się z kolei do innej lokacji. Przyciąganie, wzmocnienie kosturu.
Dobra, i po rycerzu, super. Co prawda to zużyło całą moją manę, ale ja się tym nie przejmuję. No i teraz ważna taka notka dla was, drodzy widzowie. Bądźcie w pogotowiu, aby zeskoczyć, bo tutaj będzie... O, właśnie, o, jest. Platforma. Ona jeszcze jedzie tam dalej na dół, ale tutaj macie taki skrócisz, który umożliwi wam dojście do znajdźki. Proszę bardzo, znajdźka numer jeden. Grudka tytanitu. Okej. Dobrze byłoby użyć ukrytego ciała. Na te potwory dobre jest jakaś ognista broń. U, patrzcie, tutaj coś jest. Tu, tu, nie widziałem, nie widziałem. Dobra. To mi padło, teraz szybko się stąd ewakuować. Ewakuować, zanim będzie... No właśnie. Zanim toksyna nam się nabije. Ja sobie pozwolę wypić estusika. Chociaż wiecie co? Możemy zrobić takie coś, że mm, przy pomocy ukryto, ukrytego ciała pozbieram wszystkie znajdźki. Ominę tych przeciwników tu i ówdzie. Dużo odłamek toks- toksyny, czyli to jest ten. Mm, to. Ta roślinka. Pozwoli mi to zbić. Mm, przepraszam na chwilę. Albo nie, albo nie, dobra. Albo nie wiem. Po prostu chce mi się kichnąć, nie? E, czekajcie, tu też jest skarb. Tak, tu jest też skarb. O, pierścień ofiarny. Super. Fajna podpowiedź dla nas. E, tu jest dużo takich przeciwników, więc musimy uważać. Pozbierajmy pazur, maska cieni, czarna bomba zapalająca. Super. Żywica z ludzkiej sosny. Dobra, wejdź, no, zjedz, zjedzmy tą roślinkę. Tu będzie bezpieczne miejsce? Tak, tu będzie bezpieczne miejsce. Już wam pokazuję opis tego, tej zbroi maska cieni. Szata cieni. Proszę bardzo. Tu macie opis. I pokażę wam jeszcze opis broni, jakiej, jaką są pazury. Tylko gdzie to będzie? A, tu będzie tu. Dobra, proszę bardzo, o.
O, czu, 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 czu. Dobra. Dużo tych bomb mam, więc może by takie wykorzystać, co by na to. Hop. I hop. Użyjmy tego ukrytego ciała. E, ci przeciwnicy bardzo nie lubią ognia, więc dobrze byłoby tych bomb na nich użyć, nie? Chociaż z drugiej strony może lepiej byłoby ich wszystkich powymijać, skarby pozabierać i mieć to wszystko z głowy, nie? Tylko niestety, ach, jest teraz nie do trafienia ten przeciwnik. Też przy okazji tu jest tak ciemno, że <clears throat> ciężko jest ich namierzyć i zauważyć. Tu jak zajdę, to rycerz się skapnie i przyjdzie do mnie. Ale to jest mi nie na rękę, nie na rękę. Aj, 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 gdzie ten potworek? Tu potworek jest, nie? Dobra, weźmy to ukryte ciało. Masz czarną bombę. Chodźmy, wypijmy stusika. Dobra, i teraz możemy go pokonać uderzając w niego. O, super. Klejnot mroku. Tutaj jest gościu, który może się przemienić. Więc musimy szybko się go pozbyć. Tak czy siak. Okej, tutaj wszystko. Tutaj wszystko. Klejnot mroku tam był. To jest kolejny właśnie taki potworek. Wpierw yy, pozbieramy stąd wszystkie nasze skarby. Czemu mówię nasze? No bo to będzie tak czy siak nasze. <laughs> Otworzymy sobie skrót i potem udamy się na bossa. Dobra, jeszcze raz to.
Popielny. Zwykły. Przyciąganie. I z miecza! Aha! Pokonany! No. Jak widzicie, dużo dają, ale też dużo zabierają. <laughs> Coś za coś, co nie? Czekajcie, tu, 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 tu. Mhm. Właśnie, tu i tu był skarb. Grudka tytanitu. Przed tobą kłamca na górze. Chodzi im o skrót na górze, co jest. Żywica z ludzkiej sosny, ale tam się można dostać w inny sposób. Czekajcie, czy stać będzie mnie na ukryte ciało? Będzie. E, czy to jest... Nie. To jest po prostu... O, o, o. Super. O! To chyba zabolało pana, co nie? To ja, zabolało pana, okej. Kumam. O, i tutaj... Nie pamiętam, ale to wszystko. Już chyba wszędzie byliśmy, nie? Jeszcze tylko tutaj te ślima-, przez te ślimaki przebiegnijmy, zobaczmy. Wszystko gites, gites. Okej, dobra. Uciekamy. Wcinamy. I udajemy się dalej. Przed tobą skrót. O, właśnie o tym, czym mówiłem, że czeka na skrót. Dzięki temu będziemy mogli ominąć sobie w ogóle tamtych przeciwników. Nie będziemy... Aj. To tu było te zejście po skarb. Okej, dobra. To mi nie przeszkadza. Przy okazji podskoczę sobie, wiecie gdzie? Chociaż nie, dobra. Hmm. Ale nie, jak tam się udam, to już nie wrócę. Więc dobra, przebiegnijmy po prostu przez tych przeciwników tutaj, co będą. Ajajaj, dostałem. Dostałem, czekajcie, tu nic nie ma. Tu jest nad nami jeden. Łuska z tytanitu, super. O jedną więcej. Jeszcze raz ukryte ciało. Jakim prawem, to nie wiem. Dobra, jest. Okej, tam mamy kapłanów ich. Ich kapłanów. Ale ten półatak... O, <clears throat> jaki półatak? Yy, atak z półobrotu jest nawet, nawet fajny. O, super. Grudka tytanitu do ulepszenia zwykłych broni, nie takich legendarnych.
E, Okej. I mamy skrót, tak jak widzicie. Dobra, skoro otworzę... Chociaż może, może... Mam w ogóle mało estusów, żeby walczyć z tamtym bossem. Ale mam dość estusów, żeby zawalczyć z przeciwnikiem, który broni pierścienia. Tam był chyba pierścień? Tam gdzie idę? Chyba. Ale głowy sobie dać nie dam uciąć. Dobra. Yy... Zeskakujemy. <laughs> Niestety straciłem troszeczkę życia, ale to spokojnie. Yy, poczekajcie. Okej, to się nagrywa, więc gites. A, pierścień smoczej łuski. Pierś, tak, to był pierścień, super. To jest o tyle fajny pierścień, że on um, chroni mnie, raczej zmniejsza obrażenia zadane nam w plecy. Tu macie opis. No nawet nie jest napisane, zmniejsza obrażenia otrzymane od tyłu. Dobra. E, weźmy pierścień kota. Wysoko to ten jest. Hop, hop. I wróćmy teraz windą na górę. Ja sobie wezmę tylko pierścień, który wzmacnia czary. Wrócę do ogniska i się przebiegnę i ruszymy na bossa, który jest w tej lokacji. Po zabiciu tego bossa otworzy nam się droga do kolejnej miejscówki. Do kolejnej lokacji. Więc jest fajnie, fajnie, bardzo fajnie. I odbijamy tutaj. Idziemy teraz sobie tutaj. Ups. Ale byłoby smutne, gdybym zginął. Upadając tutaj. He. Upada, e, spadając tuż przed tym. Przed, przed, przed y, ogniskiem, nie? Chociaż z takiej wysokości moja postać by się chyba nie zabiła. Tylko mocno by oberwała. Dobra, i teraz idziemy, idziemy, idziemy. Odbijamy tutaj w prawo. Przebiegamy. Lekceważymy, zostawiamy, olewamy tych przeciwników. Biegniemy dalej przed siebie. Zygzaczkiem, wężykiem, panowie, wężykiem. Eee, tutaj do windy. I idziemy na bossa. Hop.
Ogród Zatraconego Króla. Likwidujemy tego pana. Super. Tutaj skarbów nie ma, jak dobrze pamiętam. Tam tutaj nie ma. Okej, fajnie. Zerwałem już na starcie. No, <laughs> jak słyszycie, mamy tutaj kogoś, kto krzyczy. Ja też będę zaraz krzyczał. Albo nie. Okej, super. Powinienem mieć chociaż, e, chociaż różdżkę wyciągniętą, ale dobra, okej. A pff, normalnie się z nim walczy tylko wręcz i pozwalając mu się, e, pozwalając mu taranować was, pozwalając mu, żeby on na was szarżował.
Finally taken notice of you.
Ja spróbuję, no i też sobie czytajcie i posłuchajcie, y, użyć magii.
Of the my beloved Ocelot, child of dragons. Well, I will not give him up, for he is all that I have.
Spróbuję użyć magii, zobaczymy, co z tego wyniknie. O, ale to mam ma-, mało mu zadaję, bardzo mało. Nie, to, to, to się nie opłaca.
Dear little Ocelot, where have you gone?
U, nie zdążyłem zrolować.
Are you hiding from me?
Nie, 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 nie.
Come out. Don't be afraid. You were born a child of dragons. What could you possibly fear? Now, now, show yourself, Ocelot. My dear little Ocelot.
No nie. Niech stamina mi się...
No przecież uciekłem z tego! Dobra, czyli magia na nic się nie zda w tym przypadku. Czyli zostaje walka wręcz. Walka wręcz z nim, okej, dobra. Uda mi się w końcu go pokonać spokojnie. To jest taki, no, średni przeciwnik, chociaż po tych moich ocenach to tak jest różnie, nie? A ja windy nie cofnąłem. U, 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 u. Nie idź za mną. Dziękuję bardzo. Mm, winda. Do mnie. Już nie, dobra, tamten nie idzie, okej. Czyli w tym przypadku muszę ten pierścień zamienić sobie na pierścień zwiększający mi estusy. Liczbę odnawianych punktów życia przez es-, e, estusy. Jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, dobra. Jest super. Ale te przyciąganie wezmę, bo to jest sto trzydzieści H P. Dobra, ominąłem go, ominąłem. Super, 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 super. E, do walki z, tego, z tym bossem też można przywołać yy, N P C, więc spokojnie. Ja chcę swoje duszyczki, proszę pana. Dziękuję, dziękuję.
Ah, dear little Ocelot, where have you gone? Are you hiding from me? Come out, come out. Don't be afraid. You were born a child of dragons. What could you possibly fear? Now, now, show yourself, Ocelot. My dear little Ocelot.
No i teraz wchodzi w swoją drugą fazę, co mi się bardzo nie podoba.
Już wie, wiecie czemu? O! O, ho, ho. Aj, aj, aj. Najgorsze, że mało czasu jest na... Dobra, udało się zrobić rola. Ej, bo... Dobra, niech ta moja postać... No. <clears throat> Sami słyszeliście, że... Pró- no nie. Próbowałem. Próbowałem robić rolę. Ale po prostu pod sam koniec już się sam, sam zakręciłem się, tak? Poplątałem kroki. <laughs> Tak można to powie-, e, ująć. No nie, naprawdę. Ech, dobra, jeszcze jedno podejście. Jeszcze jedno podejście. Tylko, że... To... Chociaż nie wiem, czy opłaca mi się używać żaru. To jest ciężki przeciwnik. Tylko trzeba do niego podejść sposobem. A hmm, tutaj może być różnie. Nie wiem, nie wiem, właśnie nie wiem. Użyć żaru, czy to w następnym odcinku użyjemy żaru? Nie, to była już przesada. Żeby nie marnować Estusa, no wybaczcie mi, ale no cóż, cóż, cóż. Spokojnie, innych bossów pokonam ręcznie. A zresztą ja nie pamiętam, żebym mówił, że będę pokonywał bossu, bossów bez y, pomocy N P C, no. Dobra. Tutaj go już pokonałem, okej, fajnie. Okej. Dzień dobry panu i do widzenia panu. Ale ja chyba właśnie nie mogę nikogo tu przywołać. No fajnie, fajnie, okej.
Ja tylko poduszyczki. No oczywiście, ja łyknę sobie estusika piekielnego. No ej, bez przesady, dobra? Bez przesady, chłopie! Dobra, to jest moja okazja.
Dear little Ocelot, where have you gone?
Do z góry! Mm.
Are you hiding from me? Come out. Come out. Don't be afraid. You were born a child of dragons.
Super, <laughs> hehe, mi się oberwało, fajnie, jupi.
Now,
No nie, znowu!
show yourself,
Człowieku, zlituj się.
my dear little Ocelot.
Dwa estusy mi zostały. On stracił dopiero jedną czwartą swojego życia. Nie mogę w ogóle, nie mam czasu nawet wyprowadzać jakichś silnych ataków. No i jeszcze stamina mi się skończyła, super. Jak przecież byłem w rolu. Dobra. Udało się. Roll, roll, roll. Co on zrobi? Dobra, to zrobił. No, mm, sami słyszycie, jak ja naciskam tą spację i jakoś nic to nie daje mi. No, <laughs> a teraz animacja mi przeszkodziła. Dobra, dobij mnie już, dobra? Jeszcze nie w tą stronę moja postać ucieka. Bez tego automatycznego namierzania.
Było blisko. No, widzieliście, to mu obrażeń w ogóle nie zadało. Bliziutko, byłem bliziutko, ale z tym przeciwnikiem zawalczymy kiedy indziej. Ja się z wami żegnam. Hej, cześć i czołem. Na razie. Do następnego. Hejo.